Witam drogie dzieci. Wieczór to najlepsza pora na spotkanie z bajką. I dzisiaj zaproszę Was na spotkanie z bajką z samograjką, bajką czytajką. Przed nami Aleksander Puszkin i jego bajka o rybaku i złotej rybce. Zapraszam do wysłuchania. Mieszkał stary rybak ze swą starą nad samym brzegiem morza. W starej, nędznej lepiance mieszkali równo lat trzydzieści i trzy lata. Stary łowił siecią ryby w morzu, a starucha przędła swoją przędzę. Kiedyś rybak sieć zarzucił w morze. I ras! Powróciła sieć z iłem i szlamem. Po raz drugi sieć zarzucił w morze. I dwa. Powróciła z samą morską trawą. Po raz trzeci sieć zarzucił w morze. I trzy. Sieć wróciła z jedną tylko rybką. Ale z jaką rybką? Ze złotą. Jak zaczęła błagać złota rybka, jak zaczęła mówić ludzkim głosem. Puść mnie proszę, staruszku do morza, cenny wykup ode mnie dostaniesz. Każdą prośbę twą spełnię w nagrodę, tylko puść mnie proszę. Ząk się, stary, bardzo się zdziwił. Lat trzydzieści i jeszcze trzy lata łowił ryby, a dotąd nie słyszał, żeby ryba mówiła jak człowiek. Puścił złotą rybkę dał morza i powiedział jej łaskawe słowa. Pan Bóg z tobą, mała złota rybko, wracaj sobie na morskie głębiny, w chłodnych falach zażywaj swobody, a wykupu twego mi nie trzeba. Wrócił stary do swojej staruchy, opowiedział jej o wielkim cudzie. Rybkę dzisiaj złowiłem, powiada. Ale jaką? Nie, nie, nie. Niezwyczajną! Złotą! Po naszemu rybka przemówiła, e, poprosiła, e, puść mnie do domu. E, drogą ceną chciała się wykupić. Nie ważyłem się wziąć nagrody i puściłem rybkę do morza. Jak nie zacznie starucha wymyślać: do Mówi. Głupie niezdaro! Nie umiałeś poprosić o wykup? O korytarz byś chociaż poprosił. Nasze stary całkiem się rozpadło. Poszedł rybak nad błękitne morze. Widzi, morze kołyszy się z lekka. Zaczął złotą rybkę przywoływać. Hop-hop! Złota rybko, taś, taś. Wypłynęła rybka i zapytała. Czego tobie, staruszku, potrzeba? Rybak skłonił się nisko i mówi. Zmiłuj ty się jaśnie, pani rybko. Wykrzyczała mnie moja starucha, ani chwili spokoju nie daje. Mówi. Muszę mieć nowe koryto, bo się narze całkiem rozleciało. Na to Złota Rybka odpowiada: Dobrze, nie martw się. Idź sobie z Bogiem. Dostaniecie nowe koryto. Wrócił stary do swojej staruchy. Już starucha ma nowe koryto. Jeszcze gorzej na męża pomstuje. Duru! Krzyczy. jest niezdaro, wyprosiłeś w u koryta? Dużo ci dla nas koryta korzyści? Zaraz wraca niezdaro do rybki, skłoń się nisko i o chatę popróć! Poszedł stary na błękitne morze. Zamąciło się błękitne morze. Zaczął złotą rybkę przepoływać. Ho ho! Złota rybko! Taś, taś! Wypłynęła rybka i zapytała: Czego tobie, staruszku, potrzeba? Stary skłonił się nisko i mówi: Zmiłuj ty się jaśnie, pani rybko. Jeszcze gorzej starucha pomstuje, ani chwili spokoju nie daje. Chaty żąda baba swarliwa. Na to złota rybka odpowiada. Dobrze, nie martw się. Idź sobie z Bogiem, spełnię prośbę. Dostaniecie chatę. Wrócił stary do swojej lepianki. A z lepianki dawnej ani śladu. Stoi przed nim chata z jasną izbą, z murowanymi bielonymi kominami, z dębowymi ciosanymi wroty. Siedzi sobie starucha przy oknie, klnie starego na świat stoi. Durniu! krzyczy. Głupi niezdaro, wyprosiłeś chatę ty durniu. Zaraz wracaj, skłoń się rybce nisko, nie chcę dłużej być prostą włościanką, chcę być odtąd rodową szlachcianką. Poszedł stary nad błękitne morze. Szumi, burzy się błękitne morze. Zaczął złotą rybkę przywoływać. Złota rybko, hop, hop, taś, taś. Wypłynęła rybka i zapytała, czego tobie, staruszku, potrzeba? Stary skłonił się nisko i mówi, Zmiłuj ty się jaśnie, pani rybko. Babiedo cnawełby się poprzewracało, ani chwili spokoju nie daje. Nie chcę dłużej być chłopką, ooo, włościanką. Chcę być odtąd rodową szlachcianką. Na to złota rybka odpowiada: Dobrze, nie martw się, idź sobie z Bogiem. Wrócił stary do swojej staruchy. I cóż widzi? Pyszny dwór wysoki, stara baba na ganku stoi w sobolowym, kosztownym kubraku. W czepcu złotem i srebrem dzierganym, naszej niki z wielkich pereł dźwiga, nosi złote pierścienie na palcach, a na nogach. Czerwone buciki. Dokoła służba się uwija, baba ludzi za czupryny ciągnie. Mówi stary do swojej staruchy. Witaj jaśnie wiele można szlachcianko. Już ci teraz chyba dogodziłem. Jak nie wrzaśnie. Starucha. Jak na męża nie krzyknie. Marsz do stajni, służyć za koniucha Mija tydzień, drugi tydzień mija, jeszcze więcej zdurniała babina. Znów posyła staruszka do rybki. Wracaj! krzyczy. Pokłonij się nisko. Nie chcę już być szlachcianka rądową, a chcę zostać swobodną królową. Zląkł się stary. Zaczął prosić błagać. Czyś się, babo, szalej objadłaś? Ani mówisz, ani nie chodzisz, jak trzeba. Co, twoje królestwo rozśmieszysz? Jeszcze gorzej się baba zgniewała. Uderzyła starego po twarzy. Jak ty, chami, śmiesz mi się sprzeciwiać? Ze mną spierać z rodową szlachcianką? Zaraz idź do rybki, póki dobra, a nie pójdziesz, siłą cię przegłoszę. Poszedł biedny staruszek nad morze. Poczerniało błękitne morze. Zaczął złotą rybkę przywoływać. Hop, hop, taś, taś, złota rybko. Wypłynęła rybka i zapytała. Czego tobie, staruszku, potrzeba? Rybak skłonił się nisko i mówi. Zmiłuj ty się jaśnie, pani rybko. Znowu wściekła się moja starucha. Nie chcę być już szlachcianką rodową. Chcę być odtąd swobodną królową. Na to złota rybka odpowiada. Dobrze, nie martw się. Idź sobie z Bogiem, Chce królową być, będzie królową. Wrócił stary do swojej staruchy I co widzi? Królewskie komnaty. A przy stole w królewskiej komnacie siedzi baba, królowa, ucztując. Usługuje jej szlachta, dworzanie, nalewajami zamorski wina, piernikami miodowymi karmią. Naokoło Groźne straże stoją, a na ramieniu trzymają toporki. Zląkł się stary, kiedy to zobaczył. Babie swojej do nóg się rzucił i zakrzyczknął. — Witaj! — mówi. — Potężna królowo! Wszystko masz, czego dusza zapragnie! Baba nawet nie spojrzała, nawet nie raczyła rzucić okiem. Starowinę kazała wypędzić, zatem przylecieli dworzanie i szlachta i kłokami starego pobili. Groźne straże przy drzwiach doskoczyły, toporami go chciały zarąbać. A lud śmiał się, urągał staremu. Dobrze ci tak! Będziesz miał nauczkę za wysokie wrogi na twoje nogi. <śm> Mija tydzień, drugi tydzień mija. Jeszcze więcej zdurniała babina, Szambelanów po męża posyła. Po Odszukali go, przyprowadzili, a ta baba tak do niego mówi. Nie chcę być już potężną królową, lecz wszak władną w morzu cesarzową. Chcę głębokie mieszkać w oceanie, żeby złota rybka mi służyła, żeby u mnie na posyłki była. Nie śmiał stale sprzeciwić się Babie, ani Sława nie ważył się odrzec. Znowu idzie nad błękitne morze. Czarna burza szaleje na morzu, gniewne fale wzdeły się i spęczniały. Wyjął huczą spienione bałwany. Zaczął stary wzywać złotą rybkę. Hop, hop! Taś, taś! Złota rybko! Wypłynęła rybka i zapytała: czego tobie, staruszku, potrzeba? Rybak skłonił się nisko i mówi: Zmiłuj ty się jaśnie, pani rybko. E, co mam robić z przeklętym babsztylem? Nie chcę być już potężną królową, Lecz wszechwładną w morzu cesarzową. Chcę w głębokim mieszkać oceanie, żebyś ty, jej złote rybko, służyła. Żebyś u niej, jak to się mówi, na posyłki była. Rybka na to nic nie powiedziała. Tylko w wodzie plusnęła ogonkiem i ukryła się w głębokim morzu. Długo czekał staruszek nad morzem. Nie doczekał się. Wrócił do żony. Patrzy. Znowu ta sama lepianka. Stara baba siedzi na progu, a przed babą. Rozbite koryto.